Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Diabeuu i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka z Postala dwójki. W ostatnim odcinku, moi drodzy, byliśmy sobie na złomowisku, żeby odzyskać alternator. Udało nam się to i kurwa znowu mamy ten pieprzony celownik. Okej, zajmiemy się tym za chwilę, a teraz tradycyjnie wbijamy sobie na ostatni film i czytamy komentarze. Okej, Diabeuu, dodawaj po jednym odcinku z A, to akurat jest nie do zrobienia, bo jest za dużo materiałów niestety, nie będę mógł dodawać jednego odcinka dziennie, ale postaram się. Postaram się jak najczęściej, naprawdę. Diabeł, jak nie chcesz, żeby cię wszyscy atakowali, to po prostu chowaj broń. No w sumie to jest niegłupie. Rakiety odbijać możesz kopiąc je, a z każdym dniem robi się coraz trudniej przez wydarzenia, które się dzieją w grze. Nikomu nieznany psychol zaczyna mordować ludzi, Al-Kaida zaczyna również zabijać. Ogólnie im więcej się dzieje, tym gorzej. No w sumie rzeczywiście to ma sens, dziękuję Zenon. I myślę, że to będzie dopiero gorzej. Się przekonamy dalej. Okej, patrzmy, co to jest dalej. Diabeł, gra stała się trudniejsza, ponieważ twój wujek ma urodziny. Nie będę ci spoilerował, co się tam stanie. Życzę miłej gry. Okej, czyli teraz idziemy do wujka, bo to mnie strasznie zainspirowało, Dominik. Jestem ciekawy, co się po prostu przy tym wujku stanie, bo wydaje mi się, że tam będą zombie. Wiem, że w Postalu gdzieś są zombie. Na 100%. <clears throat> Protip, ciachanie ludzi jest zabawne. <laughs> Psychopata w masce. Oj, psychopata, psychopata. Widzę, że przez tyle czasu nic się nie zmieniłeś. Diabeł, jak coś, to chyba w następny dzień będzie ta piła, ale na nią trzeba paliwa. Okej, spoko, to zajmiemy się tą piłą, przynajmniej się postaramy. <clears throat> To jeszcze parę odcinków minie, zanim tą piłę weźmiemy, także na spokojnie. Diabeł, jak coś, to chyba to była ta piła. Wojskowi mogą blokować ciosy. No już Jakub to zdążyłem zauważyć, ale dziękuję tak za tipa. No dobra, dzięki wszystkim za tipy jeszcze raz. Jeśli macie mi coś jeszcze do przekazania i widzicie, że coś źle robię, to proszę, żebyście mi tam napisali w komentarzach. Bardzo to doceniam. Zresztą jak widzicie, staram się <clears throat> jakoś to wpleść zawsze, żeby nie było, że olewam komentarze, bo nie olewam wcale. <clears throat> Wręcz przeciwnie. Dobra, no to słuchajcie, w takim razie idziemy do tego wujka, bo jestem ciekawy, co tam będzie. Uncle Dave. I mamy tu dosyć prostą drogę. Jeszcze po drodze sobie wejdziemy, żeby się uleczyć do kliniki. <clears throat> Bo ten nasz siurek jednak by nam się przydał, jak będziemy się palić czy coś. Tylko gdzie jest? No clinic, w sumie mogą się domyśleć. Idziemy kurwa nie w tą stronę. Clinic, Compound Factory i Junkyard. Kurwa, dobra. Spróbujemy odzyskać, znaczy jakoś poradzić sobie z tą techniką kopania w rakietę, żeby je odbijać. <clears throat> Miejmy nadzieję, że to zadziała dosyć dobrze. Nie będę się musiał pieprzyć z tymi wojskowymi, bo to jest masakra. Autozapis, no można wyłączyć w menu opcji. Nie chcę tego robić.
Czarnuch! Aj, fuck! Nie, nie, nie. To jest zbyt rasistowska gra, żebym nie zabijał czarnych. Czekaj, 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 czekaj. Jesteś biały. Dobra, to przeżyjesz dzisiaj. Aport! Jest to jakiś reksio? Anybody pomarańcze? Nie, nie ma nikogo. Kurwa, to wyciągnął. Psie? Ty masz gran... Czy ty chciałeś we mnie rzucić gran... Kurwa, ja ci życie darowałem. Zobaczymy, kurwa, jaki teraz będziesz cwany. Gdzie jest jego tułów? Okej. Kurwa, za tego granata. Nawet twoja noga. Można na pół nogę przeciąć? To już jest ciekawsze. To już jest dużo ciekawsze. Zawsze jakieś urozmaicenie. Ja pierdolę wojskowi. Dobra, wiecie co? Zrobimy starą taktykę. Chcemy ich wybić. Chcemy ich wybić, bo oni są, kurwa, takim wrzodem na dupie. A, snajperka mi się skończyła. To pizdeczka trochę. Dobra. Zrobimy to w stylu Rambo. O, nie, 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 nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj, nie strzelaj. W sumie przecież mogę, kurwa, schować broń, oni mnie nie ścigają. Safe, żeby nie było. Na, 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 na. Na tam pobieg, na, na, na. Ładny wąs. Pewnie nie jednym chujem trząsł. <laughs> Pedał. Okej, idziemy prosto tutaj do kliniki i będzie akurat ładne przejście. Ale kurwa, pociąłem trochę ludzi. Dobra, przejdźmy sobie obok tych wojskowych, bo to jest naprawdę przejebane miejsce, jest ich tu od cholery. Jak mówię, psychopata powiedział, że protipem jest...
Syfnie się czuję.
No bo ci schodzi faza, no to wychodzi. Śmieszne rzeczy gadają. Ciechanie ludzi jest śmieszne. Co to jest? Czy to jest dynamit? Dynamite, tak. Dzisiaj pociechamy sobie może, kurwa, może byśmy się kastetami pobawili. W sumie ani razu się nie bawiliśmy jakoś nimi dłużej. Rzeczy były krótkie rzeczy, no ale to nam troszeczkę utrudni sprawę. To na pewno. Chuj. Z kastetami nas chyba nie złapią, nie będą nas celować. Zgaduję. Tak, z kastetami nic nam nie robią, także jest gitara.
Muszę przestać palić to świństwo.
<clears throat> Ghetto Liga Brewery. To nie tutaj. A nie, może jednak nie, to jest za nami. Tu jest gdzieś klinika. Tu jest klinika. Clinic. Zajebiście. Przepraszam. O, hi, hello.
Syf, cześć.
Hello.
Czy ktoś w ogóle może ci pomóc?
O kurwa, sorry, nie chciałem się zjarać w szpitalu.
To piecze mnie swędzi i niedobrze mi.
Proszę opuścić spodnie i pozwolić mi spojrzeć.
Nie ma sprawy, baby. Nie ma sprawy.
Tak, rzeżączka.
Nie ma sprawy.
Musi pan pobrać lekarstwo z lekomatu.
Bierz do japy. Dla komatu.
Żeż kur...
<laughs> Sorry. Ale w sumie to...
Bang! O! To nie tak jak wygląda! To nie tak! Ciekawe jak zareaguje. Aha, wyjebane! No w sumie przecież, kurwa. Chuj, że cała recepcja zażegana i gościówka pobita na śmierć. Przepraszam, gdzie jest lekomat? Venda Cure. Brzmi jak lekomat. Dobry. Apteczki. Nice. Venda Cure. Ej, my to już byliśmy kiedyś.
Jestem Lekomat 9000. Proszę podejść i oddać mocz. Jeśli masz małą pałkę, podejdź bliżej.
Co odpowie koleś, bo jestem aż ciekawy. Kurwa, nic nie powiedział? Przecież to jest taki pocisk od pieprzonej maszyny.
Postaraj się mnie nie opryskać.
Mamo!
Sam zacząłeś. O kurwa, to źle wygląda. Dobra, trafmy.
Auć! Jutro będzie boleć! Ała!
Kurwa, już teraz boli. Szczaj do środka, kurwa.
Cholera, mówiłem, nie opryskaj mnie. Niegrzeczny człowiek.
Hej, panie rozbieranka, zapnij rozporek.
Dobry Boże, to obrzydliwe. Dziękuję za mocz. Życzę miłego dnia się, prawda?
Natychmiast o w dupę! O w dupę!
Wypierdalaj. Wpierdoliłaś się do lekomatu, szmato. Mówisz, żeby zapiął rozporek. Daj mi, kurwa, te tapsy. <clears throat>
Dalej.
Kurwa, ja tego tak nie zostawię. Przecież to nie może być tak, że w wolnym kraju... Kurwa, nie trafiłem. Jakaś głupia dupa wchodzi mi do lekomatu, gdzie ja mam ściągnięte spodnie i po prostu bezczelnie próbuje mnie zastrzelić. Przecież to jest chore, czy...
Już mi lepiej.
Enter. Już mi lepiej. Czego ty, kurwa, głupia cipo, nie zrozumiałaś z tego, że to jest bardzo intymne miejsce ogólnie.
Rośnijcie kwiatki zdrowe.
I ni stąd, ni zowąd po prostu, kurwa, nie wypada. O kurwa. <laughs> Bum. Okej. Dobra. Słuchaj. Szmato. Wszystkiego najlepszego. Hasta la vista, baby. Ale jebnie, patrz! Bum. I ogólnie to ja nie chcę być niemiły, nie? Ale... Kurwa! Pindol, pindol na wierzchu! Nice. Pierdol się. Dziękuję bardzo. Okej, mam tą paczkę. Zaraz nas przestanie policja gonić. To akurat elegancko, żeby schować pindola. To na pewno. Weźmy sobie gołą rękę, żeby nikt nas nie napierdalał, gdy wyjdziemy na zewnątrz. Pani tu leży cały czas. Taka sytuacja. A, ty się nie da skopa. Spoko. Dobry!
Panom wojskowym i panowi z wąsowi. Kotek! Dziękuję. Co to jest? War and Sailor. Dziwka i marynarz. Bardzo dobra nazwa na klub. To jest klub na 100% i to będzie gejowy klub. Ale nie, tam jest dziwka. To nie jest kurwa klub? Naprawdę? To jest sieciówka jakichś ciuchów? Kurwa, wstawaj. Uninhibited Fashion. A może to jest Uninhibited Fashion? Tak się nazywa ten sklep. Ale The Whore and Sailor to jest bardzo dobra nazwa. Zobaczmy, co tam macie. Promame. Buy now. Mogę coś kupić? Jakąś t-shirta czy coś? O kurwa, mogę tym zakręcić, ale bajer. Bang, bang, szybciej! Ciekawe, czy się urwie w końcu. Patrzcie, już się dymi. Ale zapierdala. Czekaj. Czy mam pomysł? Wow! Crazy shit! <laughs> Myślałem, że nie będzie się dało. Ej, ale zajebiście, czekajcie. Rozkręćmy to gówno. Nie podkoś, kurwa, podkopa, ty głupia dupo. Uhuhu! <laughs> Ej, kurwa, tego się spodziewałem, naprawdę. Zajebiste. Dobra. Pozwólcie, że zapiszę i wpierdolę wam do sklepu na zaplecze. Dzień dobry. O, to nie tak jak wygląda? Aha, czyli po prostu macie nic się tu nie da zrobić. Ja spierdalam. Dobra. Idziemy do Uncle... Oj, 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 granatnik ma w ręce. Kurwa! Kto wysadził granat? Debil. Dobra, zobaczmy, czy idziemy w tą stronę. Wydaje mi się, że yes, indeed. Pójdziemy sobie w prawo. Mamy iść do this compound. Patrzymy sobie na znaki i idziemy do compoundu. W sam raz. Okej. Ciekawe, co nasz kochany wujaszek ma nam do zaoferowania na swoje urodzinki. Miejmy nadzieję, że coś ciekawego. W sumie, kurwa, wszystko jest ciekawe w tej grze. Jak można nazwać coś nieciekawym, gdy goni nas kto, kurwa? Rednecksi, rzeźnicy, protestanci przeciwko... Chuj wie czemu, już nie pamiętam. A, przeciwko grom, przeciwko, kurwa, książkom. I jeszcze ktoś tam. Nie pierdolę, już się trochę tego uzbierało jednak. <clears throat> Przez 13 odcinków to wychodzi w sumie trochę ponad 6 godzin. 6,5 teraz będzie. Będzie 13 odcinek teraz bodajże. Tyle wrogów sobie narobiliśmy. O, może tutaj będzie jeszcze coś fajnego, bo to ostatnia siekiera była. Łopata tylko, masz już to. Kurwa, że to nic mnie nie wynagrodzi, jak tam bym sobie wszedł. Mogłaby tam być właśnie jakaś piła czy coś.
A tu Wacław, tu była siekiera.
Syfnie się czuję.
No to weź, żeby mi zeszło. O, submachine gun, może być. Dobra, zgaduję, że żeby dojść do naszego... Czy zapierdala pociąg? Już się wystraszyłem. Train yard. Mamy iść teraz prościąto. Tędyk. Tak, i dojdziemy gdzieś do tego compoundu. O, jest. Opsalala. Double kill. Aż mi zlagowało, what the fuck. O, to policja.
Wiedziałem, że to szkodliwe.
Czekaj, czekaj, czekaj. Kurwa, gdzie jest moja maczeta? O, dziękuję.
Na ziemię!
Wypierdalać, wypierdalać.
Uuu, ostra broń. Ktoś mógłby stracić kończynę.
Ahaha. Nawet dwie!
Ekstra.
Okej, dziękuję. Czy jest tu jakieś przejście? Wydaje mi się, że powinno być, prawda?
Nie czuję się za dobrze.
<coughs> Spoko, ja też, koleś. Aport. No.
Faja zdrowia, jasny gwint.
I chodź.
Ten syf uzależnia.
Masz i chodź za nami. Wiem, że za drugim razem już powinieneś pójść. Kurwa, gdzie jest to przejście do tego compoundu? Gdzieś niby tutaj powinno być, nie? A tu coś jest. To jest jakieś przejście. No chuja, to jest wejście po prostu na górę. Tu też nic. Faja zdrowia. Nie, nie chcę się po fajkę już. Jedną to w dupie. Oj. Baseball? No, nic ciekawego. Szczerze. Machete!
Dzwonię po gliny.
Chuja.
Ciekawe, czy mógłbym tym jednym ciosem przeciąć kilka osób?
Kurwa, gdzie jest to przejście? Czy jestem upośledzony? Nienawidzę jak... Ech, nie mogę znaleźć jakieś przejście, to jest strasznie zjebane. Skup się, diabeł. Tu gdzieś jest ta siatka z piłą, tak? Co mówiliście? Chuj wie, gdzie ja teraz jestem. Church Cemetery. A, okej, mamy iść tu do końca. Tu do końca mamy iść tą ulicą. Okej, trochę się zajebałem mułem. Ale już jest wszystko opanowane. Schowajmy maczetę, bo to będzie sporo policji. Dzień dobry. What the fuck?
Tutaj, kici, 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 kici.
To brzmia... Czy to było do koca, czy oni się będą dupcyć? Banda pedałów. Kurwa, czarny. Aj, dobra, odpuścimy chociaż. Drugi czarny. No nie wiem, czy możemy to tak zostawić w ten sposób. Dobra, nie mam czasu, idziemy do wujka. El Paso. Wydaje mi się, że to nie jest kurwa tędy przejście. A nie, jednak się myliłem. Dobra, już od naszego compoundu jest niedaleko. I tutaj się zacznie coś, mi się wydaje, rzeźnia, bo zazwyczaj w tych przejściach jest... Pewnie kurwa będzie wojsko. Stałem, że to będzie wojsko na początku, a później jakieś pojebane rzeczy się będą wujka dziać. Autozapis, gitara.
A kurwa, mówiłem, jest policja. Czy ktoś w środku jest? Nie, myślałem. Słyszę psy. Jest ich sporo. I dlaczego to są czołgi? Czy to jest nasz wujek w tym budynku? ATF to me fact? Co?
Tu policja!
Uuu, będzie snajpy. Ammo.
Proszę zostać w środku. Nie próbujcie opuszczać budynku. Nie zwracajcie uwagi na ludzi ze
To jest mój wujo, na stówę.
Przestań nas prześladować!
światłem.
Jesteśmy niewinnymi przechodniami!
Prosimy nasączyć się jakimś łatwopalnym materiałem i zebrać się w zamkniętym pomieszczeniu.
Niewinni przechodnie.
By spełniła się przepowiednia, musisz zginąć, a potem ja.
Co kurwa? Jaka przepowiednia? Dlaczego?
Ktoś musi natychmiast przejąć dowodzenie! Nie będę zdychał za to! Ten problem ma być zneutralizowany! Jazda! Zajmę się tym. Go, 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 go!
Go, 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 go! Dobrze, gruby, rozkazuj. Jak popierdala z tym napalmem.
Nie jesteśmy fanatykami! Żryj ołów i zdychaj, niewierna świnio!
<laughs> Nie jesteśmy fanatykami.
Zabezpieczyć teren!
Nie, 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 nie.
Przeczesać teren!
Dobra. El Machete wbija na rejony. Machete. Chuja będziesz strzelać.
Mów mi Tom Cruise.
Mówi machete. Okej, to będzie kurwa ciężko. Nie wiem, czy nie będziemy musieli postrzelać trochę.
<laughs> O, impreza u wujka Dave'a.
A, apteczki!
Muszę dorwać więcej tego dobrego staffu.
Okej, to nasz wujo. Dobra, teraz jakoś się to prześliznąć, żeby się do niego wjebać, tylko jak tam do niego wejść? Ej, kurwo.
Podejrzany w zasięgu wzroku. Natychmiast się zatrzymać.
Jebaniec!
Natychmiast się zatrzymać.
Kuuu, odbiłem! Gitara! Da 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 double kill! Czekajcie. Coś mi się wydaje, że to będzie wyjście od tyłu jakieś dziwne. Jej.
I czy jest to dopuszczalne przez konstytucję?
Tak średnio. Kurwa, gdzie to przejście jest? Nie pierdolcie, że będzie od samego wejścia, od góry. Pewnie po jakimś czołgu będę musiał przeskoczyć czy coś. Ej, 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 czy ty zdradziłaś? Nie, nie, nie. Ty jesteś?
O nie.
No do mnie napierdalasz? O co ci kurwa chodzi? Ty głupia cipo.
Ciekawe, czy mógłbym tym jednym ciosem przeciąć kilka osób?
Dlaczego ona do mnie? Przecież to nie był jakiś tam wyznawca mojego... O, coś tu mi pachnie przejściem. Tego jakiegoś mojego wujaszka czy coś?
Napierdoliłbym coś, na przykład to.
Bez dwóch zdań.
I A, I O.
Potrzebuję tego więcej.
Oj, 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 oj. Ciebie będzie trzeba ściągnąć w taki dosyć humanitarny sposób. Z bazuką szczególnie, że byłeś. No a chuj, z tym MP5 pobiegamy. O kurwa. O chuju złoty, trochę ich tam było. Dobra. Zgłaszam wypierdalanie! Ło! Okej, bazuka padła. Co moglibyśmy sprawdzić to, jak się odbija. Okej, wyjebani. Izak Kozak, Izak Kerry. Porojobieni. Tak ty... O, tam mi wygląda przejście. Dzień dobry. Okej. Nice! Okej, jesteśmy w in. Indoors. Okej, dobry. Wujciu, przyszedłem. Wszystkiego najlepszego. Anybody wujek here? Any coś tam? Rudy Olof, co ty tu robisz?
Uwaga!
Bez dwóch zdań.
Apteczka, nice.
Potrzebuję tego więcej.
Czy teraz już nie potrzebujesz, masz maksa i tak byś nie zeżarł. Co to? Okej. Dobry. Nie, nie będę was zapierdalał, bo jesteście wyznawcami mojego wujka. Kurwa, to było zwykłe wyjście. O. Przepraszam.
Hej, uważaj!
Uważam, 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 sorry. Dobry. Ty jesteś... Ode mnie kurwa z roboty, co oni to robią? Czy to...
Jednokierunkowa!
Jest ammo jakieś? Chuju złoty, to zdecydowanie nie było ammo. O, się wystraszyłem, ja pierdolę. Hopsa lala. Baby Jesus says, bullets are the seeds of victory. <laughs> O chuj. Fajny wąs. Kurwa wuju, gdzie jesteś?
Idiota!
Co słychać?
A dobrze, gitara. A, to nie do mnie. Okej, mamy jakieś wejście na górę. Mamy chyba wejść na tą wieżę, bo tam nasz wujo będzie siedział. A to jest nasz wujo.
Cześć.
Elo!
Proszę, wujku Dave. Wszystkiego najsyfniejszego.
God invented rock and roll.
Dobra, wujo dostał.
Prościzna. Czas do domu.
<clears throat> Wujo dostał prezenta. Kurwa, mam chuja na wierzchu. Dałem właśnie wujkowi prezent z kutasem na wierzchu. To jest bardzo przyjemna sprawa. Zawsze o tym marzyłem. Żeby komuś dać prezent z pindolem na wierzchu. Okej.
Uwaga! Wychodzą prosto na nas!
Co się odjebało? Czemu czołg wyjechał z domu? O kurwa, dobra, będzie draka. Wujo. Jebiemy. Dobry podkład. Tego gościa masz jakiegoś niedojebanego bardzo. Sorry, ale tańcz. Suko, blyt! Kurwa, za plecami. Łap. Kurwę. Szmato, gdzie ty jesteś? Ojeny. Tańczyłem sobie z moją nową dziewczyną, a wy... O ja pierdolę. Spoko. Elizabeth. Ja się wszystkim zajmę. Wypierdalać. Pomożemy wujowi. Sorry, kurwa! To nie tak miało być. Czekaj, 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 czekaj. O ja pierdolę napalm.
Dobrze, że to jest nierdzewne.
Eliza, spokój! Uspokój się, uspokój się. Cii, nie zginiesz mi tutaj. Kurwa, próbuję ci dupsko uratować, ty głupia cipo. Czemu uciekasz? No i żyjesz. Tylko trochę przyłysawa jesteś teraz, ale... Ty masz zamiar dzisiaj ten? A. Tu jestem.
Rzuć to, szmato!
Nie. Zdecydowanie będę musiał odmówić. Dobrze, Liza. Kobi tutaj. Nie, nie dam się nabrać to drugi raz. No kurwa, ty... Rzeźnia!
Mów mi Tom Cruise.
Po, Tom Cruise! Jak stąd kurwa teraz wyjść? Wcześniej mogłem...
O, ten szajs jednak...
O.
A, no to chodziło.
Także się nadział akurat, wiesz, przyjacielu. Są to kurwa jakieś okna, czy... O kurwa, okej, dobra, czyli to nie ma szczęścia jednak? Ty ci pogłupia, zdążyłeś do mnie strzelić. Przepraszam.
Dobra. To jest lepsze na pewno niż wojsko. Zajebisty pokój.
Muszę dorwać więcej tego dobrego stafu.
Zapiszmy sobie. Kurwa, no gdzieś tu przecież wchodziliśmy. A, dobra, dobra, mam wejście. Wyjdziemy sobie przodem. Czekajcie, czy ja tu mogę wskoczyć? Tam było ammo do snajperki, nie? Leży. Nie, nie wskoczę, ni chuja, nawet nie próbuję. Wow! Czyli tak, to tyle, kurwa? Co tu się tak sikało? Ej, muszę to sprawdzić, sorry, ale... Co tu się odjebało? Co to kurwa jest? Co się odpierdala z tym czołgiem? Czym jest cały we krwi? Dobra, nie wnikam. Czyżby to było to, o czym mówiłem?
Moja babcia by przeszła tę grę, gdyby sejwowała tyle, co ty.
Zamknij pizdę już, kurwa, naprawdę, dude. Ty suko, dobra. Ty szmato. Inaczej się zabawimy. Tarara. Tara. A i w ogóle postać mi odpiskowała, ale chamstwo. Tego się kurwa nie spodziewałem akurat. Kurwa, miałeś zginąć.
Nie zostawi ślad.
O, psalala, dzień dobry.
O,
Pączki, dobra, kurwa, odbijemy tą rakietę, czekajcie.
ten szajs jednak działa.
Pup. Pierdolne 10 pączków.
Już mi lepiej.
Typ się fajnie strzela, bardzo to lubię.
Wiem, co myślisz, ale wiesz co?
Dawaj, kurwa, z tą rakietą, frajerze.
Ja nawet nie lubię gier komputerowych.
Come at me. Kurwa, to nikogo nie było, czy oni wysadzili po prostu tymi? Nabojami to? O, gruby. Kurwa, nie trafiłem! O! O! Fuck me! Pierwszy raz padliśmy?
Kurwa. Dobra, zajebiłem tego grubasa. To jest ten gruby od... O ja pierdolę, jak mnie cofnęło. No nic. Dobra, słuchajcie, jak mnie cofnęło. W dupie, nie w zasięgu wzroku, przestań pierdolić głupoty. A, bo zabijemy ich, wiecie co? No to jest bardzo fajna broń. Kurwa, umrzesz dzisiaj? Ile można na ciebie wyjebać ammo? Tak naprawdę się pytam. To jest jakaś... Nie w tę stronę, tu jestem.
Moim prezydentem jest Jack Heston, a to dla was, małpy.
Szmaty. Fajnie się rozlałeś. Fuck, rzeczywiście. Bar, co tu się dzieje? A to jest za duża krycha. Dobra, słuchajcie, to jest następny odcinek Postala. W następnym odcinku idziemy zakończyć dzień. To nie wiem, czy to nie będzie ostatni, czy przedostatni dzień. Nie wiem, co dzisiaj mam. Piątek chyba? Chyba tak. Nie wiem, czy to jest przez...
Czas do domu.
Nie, no musi być coś jeszcze, bo na pewno jest jeszcze, to nie jest ostatni dzień. Czyli to będzie cały week. Cały tydzień. Czy jeszcze 2 dni nam zostały. Dobra, jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie, i napiszcie mi komentarze, jeśli coś ominąłem, coś zrobiłem źle, żebym po prostu to znalazł, bo fajnie by było odkryć jak najwięcej rzeczy, a też nie mamy zbyt dużo czasu na odcinek, a też ta seria nie będzie trwała wiecznie oczywiście. No i to by było na tyle. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Siemano.